Coś się kończy, coś się zaczyna. Dzisiaj ostatni odcinek z październikowej serii halloweenowej. Miłego oglądania. No siemanko, <clears throat> witam. Ostatni, e, ostatni <laughs> odcinek e, przez cały październik e, ogarnialiśmy sobie w tym formacie. Ja jako duch e, przyszłych świąt, czy jakkolwiek zwał, tak zwał. Wszystko było z czarnymi historiami. Mm. Następnym razem będę musiał trochę lepiej tą <laughs> inicjatywę przemyśleć, ale mnie się podobało. To był fajny eksperyment społeczny i przynajmniej mam jakieś wnioski na ten temat. Uwaga, miłośniczka zwierząt, ostatnia historia. W momencie, kiedy to nagrywam, nie wiem, czy ktoś odpowiedział, czy ktoś zbliżył się do odpowiedzi. Pewnie nie, ale mieliście okazję. Uwaga, kobieta kupiła sobie warana. I to naprawdę wyjątkowego. Nie wiedziała, że jej gad był w rzeczywistości bazyliszkiem. Kiedy zbyt długo patrzyła swojemu waranowi w oczy, ten zamienił ją w kamień. Ostatnia historia. Ostatni raz. Następnym razem, e, mówię, wymyślę coś e, e, bardziej rozrywkowego, aczkolwiek poznawanie tych to są, to są czarne historie, które ogarnęliśmy tutaj. E, jest ich pięćdziesiąt w opakowaniu. Tutaj ogarnęliśmy trochę e, mniej niż trzydzieści, bo nie, nie we wszystkie dni były czarne historie. Były weekendy, w których, w których ich po prostu nie było. Dwa jakoś, tak mi się wydaje. Więc powinno być dwadzieścia sześć. Nie wiem, nie chce mi się tego liczyć. E, więc uwaga, uwaga, uwaga. E, zgodnie z moją obietnicą <clears throat> w udział, udział w mojej małej zabawie wzięły dwie osoby, Bart i Mafcio. Bart raz odpowiedział poprawnie, Mafcio raz odpowiedział poprawnie i raz zbliżył się do odpowiedzi, więc zwycięzcą tutaj tego zestawienia jest Mafcio, który już wielokrotnie zwyciężał różne rzeczy, więc muszę się postarać, postarać, żeby, żeby dostał coś nietypowego, coś fajnego i tyle. No w przypadku Barta sprawa jest podobna. Mam nawet pomysły, co zrobić dla tych osób.
Poczekamy, zobaczymy. Mniej więcej w połowie do pod koniec listopada będzie to ogarnięte, bo moje pomysły <laughs> wymagają odrobinę czasu, bo będzie coś robione na zamówienie. Ale to wszyscy zobaczą w swoim czasie, ja też się pochwalę już post factum, jak osoby odbiorą to. Więc czarne historie idą <coughs> do szafki. To jest opakowanie, tajemnice zaświatów. E, bardzo fajne, e, bardzo fajna gra. E, ciężko trochę ją przełożyć na, na medium internetowe i na medium filmów. Może w przypadku live'ów byłoby to lepsze, ale zagrałem i odrobinę przegrałem. Następnym razem zrobię to w innej formie. A jeżeli macie jakieś pomysły, jak mogę zrobić coś, żebyście mieli szansę coś dostać, to oczywiście piszcie. I tyle. Szepczący w ciemności. Dzisiaj powstał wybór. Wybór następujący. Jeżeli chcesz szybko rzucić okiem na księgę, idź do paragrafu sto dwadzieścia dwa lub opuść czym prędzej bibliotekę w paragrafie sto dwadzieścia siedem. I jak zwykle rzucamy kosteczką. jeden, trzy odpowiedź pierwsza, dwa, cztery odpowiedź druga. Chyba że wybierzecie inaczej. I uwaga, <clears throat> trzy. I kot Masza na moich kolanach. Widzicie tutaj ogon. Trójeczka, czyli pierwsza wersja. Najpierw lukniemy sobie w Necronomicon, a potem spieprzamy z Biblioteki Uniwersyteckiej. Chyba że wybierzecie inaczej, ale wydaje mi się, że to jest dość ciekawy wybór. Kto nie chciałby zobaczyć książki o demonach, zanim ją ukradnie z biblioteki. Tutaj duchowy kot e, Masza. Masza, przedstaw się. Masza się tutaj kręci, Masza się próbuje ułożyć. Jeszcze e, krótki update e, dotyczący sytuacji z muzyką. Firma, pod, której Rafa, pod którą jest Rafael Krux. Okej, kot pogłaskany, poszedł sobie. Firma, pod którą jest Rafael Krux zrzeszony, odpowiedziała na mojego maila, którego wysłałem bezpośrednio do nich. I uwaga, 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 powiedziała, że muszę wygenerować licencję dla każdego filmu, w którym korzystam z ich muzyki i ową licencję załączyć do pola na YouTubie. Nie wiem, którego pola na YouTubie. Niestety nie odpowiedzieli mi, czy mam zamieścić tą licencję w opisie, czy może w jakiś inny sposób mam ją zrobić. No, no nie wiem, nie wiem, nie odpowiedzieli mi jeszcze na ten sposób, <clears throat> na to. <clears throat> W każdym razie powiedzieli, że jeżeli to zrobię, to wycofają wszystkie żądania swoje licencyjne i wszystkie, wszystko wycofają, bo oni wiedzą, że ja jestem użytkownikiem Envato Elements, ale jedna licencja nie wystarczy, musi być ich dużo. Więc yy, jak mi odpowiedzą, gdzie mam te cholerne licencje zawrzeć, to zapewne to zrobię tylko po to, żeby utrzeć im nosa, ale na razie nie dostałem odpowiedzi, więc taki jest update. Yy, zobaczymy, yy, zobaczymy, jak sprawa się rozwinie. We wczorajszym i w dzisiejszym filmie już nie ogarnąłem tej muzyki, tylko jest moja klasyczna. I trudno. Siedem filmów jest spornych. Zobaczymy, czy przestaną być sporne, czy jednak odpuszczę. W każdym razie dzięki wam za październik. Dzisiaj Halloween, więc ja dzisiaj sobie pooglądam moje klasyczne filmy. Prawdopodobnie oglądam je w momencie, kiedy wy oglądacie to, czyli Corpse Bride, Nightmare Before Christmas, Coralina i może Wiedźmy. Nie, Hokus Pokus to się nazywało. Może też sobie zobaczę, chociaż tego zazwyczaj nie oglądam. Szczęśliwego Halloween, kto świętuje, kto nie świętuje, trudno. Mam nadzieję, że jesteście na dobrej imprezie albo będziecie jutro, może w weekend. W każdym razie mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Eee, jutro e, również nie będzie bajonety, bo nie miałem <laughs> czasu jej nagrać. E, dopiero jak słyszycie, no wczoraj już było znacznie lepiej, ale już mi się głos nie łamie aż tak bardzo jak powinien. Jak, jak powinien, jak się łamał, więc jest <coughs> no, te, jest lepiej niż było, ale nadal, nadal nie chcę się przeciążać. I co? To tyle. Mam nadzieję, że od przyszłego tygodnia już nie będę miał żadnych przeciwwskazań, żeby zdzierać sobie dla was gardło. I postaram się, żeby wróciło wszystko na swój tor. A może nawet okaże się, że mam dla was jakąś niespodziankę, a może nie. Więc jeszcze raz dzięki wielkie za to, że byliście ze mną w październiku. Mniej lub bardziej bawiliście się tutaj razem ze mną. Te dwie osoby, które się bawiły, dzięki wam. Dzięki, że pozwoliliście, <laughs> żebym wam coś zaoferował. Październik to był fajny miesiąc. Udało się nawiązać jakąś współpracę. Udało się nie zniszczyć serwera chaosu swoim botem.
No będzie co wspominać, ale przed nami listopad, kolejny miesiąc, kolejne rzeczy, które będzie można robić. Do zobaczenia jutro już w normalnym formacie, bez halloweenowych akcentów, czyli po prostu do następnego.